Witam Państwa, z tej strony Sebastian. Na wstępie chciałbym bardzo mocno przeprosić za tak długi czas mojej nieobecności. Było to spowodowane stanem zdrowia. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować kondycjoner marki Xindak. Jest to jeden z najwyższych modeli. Model X F dwa tysiące E myślnik dwa tysiące. Nie mylić z kondycjonerem niższym, nie mylić z modelem X F dwa tysiące B. Kondycjoner wykonany jest bardzo solidnie. Na tylnej ściance mamy sześć gniazd sieciowych Schuko pogrupowanych na dwie strefy. W grupie drugiej mamy dwa gniazda. Jest to jedyna grupa, która jest zasilana na stałe, bez względu na to, czy kondycjoner jest włączony, czy nie. Jest to jedyna grupa, z której możemy pobrać wysoki prąd. Pozostałe cztery gniazda są to gniazda załączalne, dedykowane do małych obciążeń, czyli raczej do źródeł dźwięku. Ponadto posiadamy śrubę do uziemienia kondycjonera. Nie jest to niezbędne, jeżeli jest zasilany kablem trójprzewodowym z uziemioną instalacją oraz przełącznik polaryzacji, który potrafi nam zamienić fazę z zerem na gniazdach wyjściowych. Dodatkowo wyprowadzono też tutaj gniazdo dla bezpiecznika. No, jest to sympatyczny pomysł. Jest to pewnie podstawowa przyczyna niedziałania kondycjonerów, jeżeli go e, przeciążymy. Możemy wtedy bardzo łatwo go przywrócić do działania samodzielnie, bez serwisu. Front standardowo szlifowana e, płyta z aluminium i pełna estetyka, pełen minimalizm. Włącznik zasilania wraz z diodą kontrolną, która to świeci się, jeżeli kondycjoner jest podłączony do sieci. Podświetlanie woltomierza zapala się po włączeniu kondycjonera. Woltomierz podaje nam napięcie sieci. Jak opisuje producent, należy go traktować raczej jako wartość poglądową. Trzecia rzecz, dioda oraz przycisk detect. Jest to test, czy kondycjoner jest właściwie uziemiony z instalacji.
Kondycjoner e, jest zbudowany w oparciu o bardzo potężny dwukilowatowy separujący transformator oraz szereg filtrów i separatorów pomiędzy gniazdami wyjściowymi. Jest to e, często bardzo potrzebne, jeżeli spinamy e, bardzo złożony system. E, I tutaj miałem taką sytuację na salonie, kiedy e, kolejny stopień po wyjściu z e, przedwzmacniacza wystąpił e, dyferencjał masy, jeżeli był to był system zasilany z sieci. Jeżeli był zasilany z kondycjonera, cały problem ustąpił. E, Gdybyśmy dalej działali zasilając go bez kondycjonera, mogłoby się to skończyć spaleniem sprzętu, który to podłączyliśmy. Ale mm, koniec dygresji. Chciałbym na koniec mm, pokazać i udowodnić, że kwota czterech tysięcy nie jest tutaj bezpodstawna za, za to urządzenie. Ja się troszeczkę wcześniej przygotowałem, rozkręciłem śrubki w kondycjonerze. Chciałbym na koniec podnieść tą solidną obudowę. Jest to bardzo, bardzo solidna i dopasowana blacha. I chciałbym Państwu pokazać, że cały ten system ma podstawy, żeby filtrować, wygładzać nam to napięcie i dawać fantastyczny dźwięk w naszym systemie stereo. Na bokach jeszcze mamy tylko wiatraczki, które, jeżeli kondycjoner jest załączony, przedmuchują powietrze wewnątrz urządzenia, chłodząc filtry i przede wszystkim transformator. Jeżeli gramy na, na bardzo mocnych końcach mocy, to przy dwóch kilowatach tutaj ma prawo się nam to grzać. Zdecydowanie polecam to urządzenie, w ogóle kondycjonery i filtry, gdyż w dzisiejszych czasach sieć jest tak zanieczyszczona przez świetlówki, zasilacze impulsowe, ładowarki, że niestety filtry, jakie są w urządzeniach i tak zaimplementowane przez producentów, nie dają sobie z tym rady. Po więcej informacji zapraszam do salonu. Wszelkie y, zapytania y, prosiłbym najbezpieczniej kierować na adres mailowy. Dziękuję bardzo.